Dobra, więc witam.
Chłopak zapina.
Witam wszystkich, z tej strony Ryszard. Witam was.
Idę w kraju.
Dzisiaj tutaj sąsiady na CB Radiu nieźle tam hachmyncą.
Co ty tam gadasz, ty?
Te tam cicho, bo tu 30 odpalam, nie słychać. O, dobra.
Boże, jakie pokosy.
No, także ja dzisiaj jedziemy sprzedać rzepok, bo tam rzepok tam układałem się u Stacha. I tam po 2000 te na firmie, na farmie jakiejś to. Tylko nie wiem, gdzie to jest ta farma dokładnie. A, to niedaleko, dobra, tu <clears throat> GPS-a, chłopie, GPS-a, telefon mi wypadł mi.
GPS-a sobie włącz.
Dobra, wolne, wolne.
Po co ci telefon? Byś tylko do tych lasek pisał.
Ale żeby GPS odpalić. Dobra, ten. <clears throat> Sprzedam rzepok, zobaczymy, ile zarobię. Może chyba no, za dużo to nie zarobię, ale może coś. Chociaż w sumie zarobiłem 2200 z dwukółki. I to jeszcze niepełnej dwukółki, bo to tam było 800 kilo. A dzisiaj jedziemy ten. <clears throat> Dzisiaj jedziemy robić sianokosy na tamtej łące. O kurde. Jedziemy robić.
Lub kichłem, przepraszam, kichłem.
<laughs> Tam CB Radio całe oplute pewnie.
Skąd wiesz?
<laughs> A nie wiem. Dobra, tu wjedziemy Pimpkowi do budy. O, czekajcie, muszę tu wysiąść, o. Czepić.
O, tu musiał dzisiaj test nowego nabytku.
Boże, ten już nowy nabytek kupili.
<gasps> Nie chcę.
Nie chcę, ale...
Nie działa. Ej, ktoś sprzedali mi zepsutą zgrabiarkę.
O Boże.
Wałek się podłącza i kable.
No podłączony jest.
A kable?
O, działa, działa. Wałka nie dopiąłem.
Kable. Wałka, nie, wałek, chłopie, tam załączył wałek, po całej 60 latało.
No widzisz, kurde.
Dobra, my jedziemy kosić na moją rotacyjną.
<gasps> Ale pokosy.
Bo nie wiem, czy sąsiad tam robi ten pokos z
Bo ja tu nawozu sypałem.
<laughs> Rafałek, nam się cippa zapchnie.
lucerny. Drugi pokos robił sąsiad. A przyjadę swoją, jak coś.
Będę się pchał.
Mogę wam w kostki porobić, jak chcecie.
A ja tam wypierdzielę pani z tymi kostkami.
No, my tylko bele.
Dobra, elegancka robota. Dobra, ja tu wjeżdżam. Włączam mój wałek i tnę, nawet krzoki wytnę. Dobra, tam myślę, że tak sobie z tą kosiarką szybko pojedziemy. O kurde. Tutaj drzewo niestety. Chyba drzewo też wytnę, wiecie? Wytnę zarazem z trawą.
Także dzisiaj tutaj sobie ten pokosimy. I ten. W następnym odcinku może będą raczej wykopki, bo tu już ziemniaki urosły sąsiadów. Nie wiem, ja nawet nie wiem, czy mnie zaproszą, czy nie, to nie wiem. Jak to zaprosicie mnie, żeby pomóc, czy nie?
Jak zasłużysz? Jak zasłużysz?
A, to dobra, to nie, to sianokosy będę robił.
Musisz zasłużyć.
<laughs> Tak, ja mam słyszeć, żeby wam pomóc ziemniaki przyzbierać.
Tak.
Ciekawe.
Jak za darmo, to trzeba brać.
To jeszcze mi dwa worki ziemniaków tu rzucicie dla krów.
O tak, chciałbyś, chciałbyś.
Chyba dwie pyrki na ziemi, na obiad.
No nie, na obiad nie trzeba, dla krów tylko. No, także ja tutaj sobie później zgrabię, znaczy się nie zgrabię, może przetrząsnę, ale nie mam przetrząsacza, <laughs> więc chyba widłami będę przetrząsał.
<laughs> Ups, znowu kichłem.
Biedny jesteś, no tyle ci powiem.
No ja biedny jestem, bo taką chłopie, żeś mi biedną gospodarkę <laughs> sprzedał. Ale dobra, chłopie, luks jest, zobaczymy jeszcze jak
Musicie się znowu pojechać tą lawetą do pana tego sprzętu.
Po co?
Po fikołka.
Fikołka.
Po co?
Bo zgrabia, co, przetrząsarkę.
Ta, bo pająka. Nie, to jakiegoś pająka bym w sumie kupił, ale to takiego używanego.
Ja tam. Widziałem tam, SMS mi przyszedł, że jest tam, ale to trzeba było podjechać.
Chyba ten alert przyszedł RGB. <laughs>
<laughs> Ale ten TV.
Tak, na czerwono mi się podświetliło.
Ta, uwaga, uwaga, sprzedajemy przetrząsarkę za jedyne 150 zł.
Wyciągnięto z krzaków.
Odmalowana.
Coś to CB Radio dobrze ściąga, no.
Ta. Dobrze działa?
O, dobrze, dobrze.
00 zgłoś się.
0300, zgłoś się.
330 zgłaszam.
Kurde, wajcha mi się do góry podniosła, podniosą rotacyjną, ja...
Patrzymy, a tam wałek się wyłączył w połowie pola, nie?
Nogą kopnął, wałek wyłączył.
Wałek wyłączył, patrzy, kurde, coś nie kosi. Jadę sprzedać to gówno. Dobra, ja tutaj szybko, szybko na szybkości taki odcinek będzie. Tak myślę, że z max, nie wiem, 15 minut może.
4 godziny.
4 godziny. Tak, no to minimum.
4 godziny to odpalaliśmy przed vlogiem 30 twoją.
Kiedy robimy live'a 12 godzin?
Na 10 tysięcy.
Na 3000 subów SerbiX robi live'a 12 godzin.
<laughs> Nie, chłopie, na 10 tysięcy.
I jeden donate równa się, znaczy złotówka równa się 10 godzin więcej.
Tak.
Nie, ja dziękuję.
O chłopie, to znowu z 5 dych mu dam, to będzie siedział, chłopie.
No, to ja już więcej law nie odpalam.
Żeby nie się...
Jak ty tak możesz mówić dla widzów?
<laughs> To zmniejszę ten.
Dra Rafałka.
Czekaj, jedna złotówka, sekunda dłużej.
No coś ty.
Będzie...
To się nie kalkuluje.
<laughs> Jak się...
Taki nie możesz być dla widzów.
To chłopie jest biznes, nie? Tak jak z tą trawą, chłopie. Widzisz, teraz niedobrze. Wcześniej jak chłopie podłączyłem, to takie hałdy leciały, że matko bosko.
Właśnie dobrze, żeby trawy dużo było, a nie to.
A to i tak wszystko mi ukradli, to snopki co, że mi pozbierali.
Ja jeszcze z środków tamtego roku nie pozbierałem.
A może my cię ukradliśmy? Znaczy co?
Ja tam nie wiem.
My nic nie ukradliśmy.
Muszę drona kupić.
Tylko wszystkie nasze ciągniki, ale tak to nic.
No tam widziałem, że na Gospie u nich się jakaś 60 pojawiła.
A.
W leasing wzięta.
Przewidziało ci się.
No, dokładnie. W ogóle nie robimy na dwie 60. Przewidziało ci się coś.
Na pewno? <laughs> Kurna, jakie pokosy, chłopie.
Ej, co on tu robi?
<laughs> No, Sypa będzie zapychana.
<laughs> Patrzcie. No kurde, widać, że... Ty, a ja taką samą 60 widziałem tam na tego.
Na bogatości.
Na tym, na tartaku tam widziałem taką samą 60.
Ja tam, nie, o co panu chodzi?
Co ty? No ona ma inne śrubki na silniku.
Ona ma czerwona, tamta miała różowe.
To nie...
No. I miała inny filtr paliwa.
To nieźle.
Ta ma szary, a tamta miała czarny.
To, no, chłopie.
No.
Ja miałem raz czerwoną 30, teraz mam żółtą 30.
No się, wiesz, no w nocy się przefarbowała.
Boże, chłopa, bo chłopowi nogi uciąłem.
Rafałek, bierz Sipmę, pocetorka i łogiń.
Nie, ja tu jadę balę zebrać z tamtego pola.
A, ale tam nie koś, Rafałek, tej trawy.
Nie, nie, balę tylko.
Dobra, to ja tu ten se poskrabiam. Tutaj pół pójdzie na siano, pół pójdzie na trawę. Ale to już bym musiał jakiś przetrząsacz sobie, nie wiem, albo kupić, albo pożyczyć. Nie wiem, zobaczymy. Pojadę tam do sąsiadów na inną wieś. Może im pożyczę.
Nie stać cię, sąsiad, żebyś kupił.
Panie, mam 4000 prawie. Czaisz bazę?
Ła. Na święta zostaw, kup coś małżonce.
Ta, ale to nie wiem, czy w zestawie była. Bo nie wiem, czy mi sprzedajesz, czy nie.
Aha, była, była.
<laughs> No to nie wiem, gdzieś chyba uciekła, bo nie widzę jej w domu. Nie ma mi kto...
U, nie polubiła cię.
Głoduję od tygodnia, już nie ma kto mi jedzenia zrobić.
Nie polubiła cię.
<laughs> No możliwe. Ale wiesz, kupiłem sobie pimpka, tam pimpek się najada, jak nie zje pimpek, to ja zjem za nim i...
To za niego.
<laughs> Ta. Chłopie, jest gitara.
O, ale pokosiki, ła, sąsiad.
U mnie czy u ciebie?
60. U mnie aż 60 nie wyrabia.
Kurde. To nieźle. Bo...
U mnie są się takie pokosy, że u ciebie takich nie ma.
No jak nie mam, patrz tu chłopie, zaraz tu zgrabiarkę biorę. Zaraz biorę wiadro i będę usypywał na kopca.
Wiatrem.
<laughs> Wiadrem będę zbierał, już jadę po dwukółkę jadę, nie? Będę zbierał na ten. Wiadrem. Kurde, tu już ludzie chodzą. Także patrzcie sobie.
Sąsiedzie, halo, halo.
No halo, co tam?
Będziesz tam balował czy coś?
Nie, ja już skończyłem kosić, także wiesz.
Tam.
Nie mam co robić teraz.
Rafałek, dawaj tu do nas. Trzeba to po tego.
Ja tu tą przyczepę podpinam.
Bo ma padać.
No właśnie jadę zbierać. Ono tu, Rysiu, podepniesz mi.
A to lepiej te.
Patrz.
Bo lepiej to sprasować niż zbierać, bo zbierać tam może zmoknąć.
O, Pimpek! Kurde mać.
No na tych to też może zmoknąć. <laughs>
Nie, w pokosach.
Pimpkiem przejechał. Kurde, tu kury tak zarosły, że nic nie widać. Chłopie, kury chodzą. O! Kurde, kosiarka bokiem poleciała.
Ale tu sąsiad pokosił, panie.
No, widzisz? O kur...
Coś krzywo, do granicy w ogóle nie dojechał.
No to wiesz, ja tam nie trzasz tyle, nie?
Chodź, no tu mi odepniesz, sąsiad.
Poczekaj, bo tu mi się ten zablokowało mi się ten, kosiarka.
A tu będą dymy teraz. Bez obciążnika. Spróbuję, ale coś średnio to widzę.
Nie da rady.
Ja bym 30 przyjechał, chłopie, tylko tura nie mam. <laughs> Pokaż, dawaj, no. To chłopie idzie. Lux tam idzie. Czekaj, co tu się...
Tak, panie.
A ten czekaj, gdzie ty, kurde? Gdzie ten drugi sąsiad? Pewnie coś poszedł, knuje tam.
A w ogóle nie jestem w twojej gospodarce i nie kradnij ci 30.
A, no to czekaj, pójdę się przejść. <laughs> Zobaczymy.
<laughs>
<laughs> Nie no, nie gadaj. <laughs> 30 zarąb.
Siema.
Nie no, chodź tu mi polepniesz tą przepę, zobacz, no chodź.
No nie, co on tu robił?
Chodź, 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 do mnie, do mnie, chodź.
Już myślałem, że mi 30 zarąbał, nie? O, czekaj, bo tu w kurniku się zaklinowałem. No co jest?
Obróć się w prawo.
<laughs>
<laughs> Stary, mnie nie widziałeś.
Ej, ja myślałem, żeś mi ty 30 poszedł ukraść, nie?
<laughs> Ty przebiegłeś sobie beton na mnie i mówię, jak ty mnie nie słyszałeś?
Chłop mnie tu zgrabia, kurde. To ja lecę po prasę w takim razie. Coś może sprasujemy. Kurde, nie zrobiłem sobie miniaturki nawet. Zapomniałem zrobić jak 30.
Rób mi fotkę, rób.
Dobra.
Mi też tu rób za chwilę, panie.
Ale to nie ten. Nie ta akcja. <laughs>
Ta akcja, ta, dawaj, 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 tu w tym momencie. Bo cię zgłoszę tam.
Opie. Opie, ty wiesz, jakie ja mam znajomości. Człowieku, ja tam na
Ja mam znajomości z Andrzejkiem, a ty?
Masz takie znajomości u Haliny, która uciekła od ciebie.
Ja chłopie, na policji wszystkich znam, nie?
A ja znam twojego psa.
<laughs> Kogo?
Twojego psa.
A mój pies też cię dobrze zna, tam chyba cię coś pogryza ostatnio, ale to nie wiem, bo to tak trochę...
Skąd ty o tym wiesz?
No nie wiem, bo to jakaś czapka leżała w stodole.
John Deere'a?
No. Wziąłem se do chałupy.
No to już wiesz kogo.
Wziąłem se, wiesz, fajna taka.
O.
Taka fajna, taka, wiesz, taka elegancka, nie?
Taka, taka to za chwilę na widok będzie.
Kurde, tu mi chyba nie zapiłem tego. Nie zapiłem se, kurde. Wałek muszę zapiąć, bo ta 30 nie chce iść bez wałka.
Sąsiad, Andrzeju, za chwilę będę balował.
Dobra, dobra.
Podpinam Zetora.
To nieźle, czekaj jeszcze, ile to jest minut? 13, no to tak do tych 20. I lecimy potem na drugi, nie? By się wyrobić, bo ja muszę iść na robotę, mam, kurna, ciot.
Też mam robotę żniwa.
No ale to w realu, nie? <laughs>
<laughs> Nie, nie, panie, panie.
To trzeba wóz pomalować. Kurna.
Ja tu mam te do roboty. Muszę wypić herbatę. Tak.
Herbaty. Smacznego życzę firma Udław się.
<laughs> O, dziękuję.
No, nie ma za co. Chyba tu opuścimy. O. Kurna. Zardzewiało tu coś chyba. O, to muszę wyłączyć.
No ja specjalnie go tam.
No, jak trzymasz pod chmurką, to tak jest.
Co?
Jak trzymasz pod chmurką, to tak jest.
Panie, pod chmurką, człowieku.
I potem na nas zegnął, że my mu takie gówno.
Tak.
<laughs> Pa, chłopie.
Ja już go znam.
Elegant, pa jak działa.
Ej, sąsiad, to tak szybko, zaraz zapchasz tą sipmę.
No to chłopie, pa jaka wydajna, nie?
No bo od nas.
No to dopiero <laughs> mówiliście, że gówniana.
Tam, co?
Tam.
<laughs> Dobra, czekaj.
Już nas tu żegnać chciał.
Stój tu, ja tu zrobię ten zdjęcie. Telefonem moim.
Tu, mi tu rób, mi tu rób.
Bo kupiłem sobie nowego iPhone'a, więc to muszę przetestować. O, elegancko. Dobra, jedziemy.
Panie, mi tu rób, dawaj, dawaj, bo akurat kipruję.
Czekaj, gdzie ty jesteś? A teraz, chłopie, teraz nie mam czasu, bo tu kurna te...
Dawaj, panie, w tym momencie.
Bo tu tak pod birok nie słyszę, chłopie, tak ta prasa głośna jest.
Ile jedziesz na godzinę?
Czekaj, zaraz.
48.
Szóstką jadę.
A na godzinę mniej więcej?
No tak plus 10. O kurde mać. A w drzewo żem przywalił, chłopie. Cała brzoza się zatrzęsła.
A to dom tam był przecież.
Nie, dom już się dawno rozwalił.
O mój Boże.
I co, wy będziecie jutro ten, ziemniaki kopać, tak?
Dokładnie.
Chyba ta.
Co, chcecie tą już 30 do tej kopaczki, czy nie?
Jak za darmo, to trzeba brać.
<laughs> To darmo. Fajnie. Co ty żeś myślał?
Benzyny ci wleję, będziesz zadowolony.
Chłopie, benzyny to...
No, benzyna, albo gazu jeszcze tam do butli, do tanku.
A.
Ta butla z gazem.
Sąsiad, wszystko to zgrabiać czy nie?
Bum, bum będzie.
Wiesz co, ja tak, ja tu myślałem, żeby na siano jeszcze tutaj trochę
Tam zostaw mu tam jeden wałek.
No to zostawię to.
poprasować. No, to zostaw.
Czy jeszcze jeden paseczek?
Sąsiad, dawaj.
A dobra, jeszcze jeden pasek walnij, bo tu trochę mało się wydaje w sumie. Że jeszcze jeden pasek walnij. Czekaj. Ty! Ty co jest?
O!
Ten, coś mi prasa nie działa. Ty coś...
To jaki? Nie umiesz jeść, tak jest.
Wyłączyła się. No chodź zobacz, pa. Pa, włączam wałek, nie? I patrz, zaczyna chodzić. I wchodzi na obroty. I chłopie, pa.
Ej, bo mnie w kraj.
<laughs> Czekaj, bo tu chłopie, weź tu otwórzmy te klapy może.
Zapchałeś tam ją na bank.
Weź tam, patrz, co się dzieje w tej klapie. Tam.
Ej, jakiś sąsiad, bo ja nie mogę.
No pa, pa, pa. Uwaga, idzie, idzie.
Musisz dać mi uprawnienia, bo ja nie mogę.
A, dobra. Ach, ten farming. Przecież masz uprawnienia, nie uprawnienia.
Nie mogę. Muszę otworzyć.
Ty. O.
A może super wyłącz.
Wyłączony.
No nie mogę, klikam i nie mogę.
A to chyba, to nie wiem.
Sąsiedzie, dawaj tu do mnie, bo tu akcja taka, a ciebie nie ma.
To nie wiem, no nie, no nie wiem, pan, no kurde. Pa, idzie, idzie. I chłopie gaśnie. Kurde, to chłopie, co to za <laughs> Ja chciałbym...
Sąsiedzie, dawaj tu do mnie.
Ja reklamację musiał zgłosić. No zobacz, ty weź tam wałek włącz i zobacz.
No pan nawet ruszyć nie chce.
Halo sąsiedzie.
Czekaj.
No.
Przyjeżdżaj tu do mnie zdjęcie mi zrobić.
Czekaj, bo tu prasa się zepsuła. O, ty, działa.
O, trzeba z rozpędu wjechać. Trochę mocniej wałek włączyłem nogą.
A, to czekaj. Dobra. O, dobra, teraz działa, kurde. Dobra, to dojadę do końca. A tam to się...
Jeszcze jeden paseczek usiadł.
Zdjęcie zrób.
Co?
Jeden paseczek.
O ta, czekaj, gdzie ty jesteś, bo tam już chłopie. Gdzie ty, że to zdjęcie?
Czekaj, będę wywalał za chwilę to.
<laughs> No ten tu słomę prasuje. Słomę czy trawę?
Lucerna, lucerna, panie, to jest tylko taki wyschnięty już.
O, tam twoja renówka stoi.
Ty, Rafałek!
No. Panie, na kamerę mnie.
Zostaw Rafałek, zostaw te pokosy na ten. Na, tutaj się zbierze samozbierającą, dobra? Ja to ukradnę. Znaczy pożyczę.
Kurwa, widzicie, ten to tylko kradł złodziej jeden.
Znaczy dobra, to już ostatni, już do końca ostatni.
Tak.
Dobra, dawaj tu ten ostatni przejazd i ten, kończymy. Bo trzeba spalić, bo to już koło 19 jest. I jutro trzeba te ziemniaki kopać, chłopie. To nie wiem, jak tam ogarniecie kopaczkę, to zadzwońcie rano. Ja przyjadę i ten, i weźmiecie, wezmę wiadro swoje. Przyjadę.
A ty nie miałeś gdzieś kopaczki tam w krzokach, bo kiedyś widziałem.
No właśnie,
Ono tu sąsiad, to zepniesz mi przyczepę, bo tu już nie ma czasu na odpinanie.
ja tu prasuję, chłopie, teraz.
Panie, bale ważniejsze.
No ja też robię bale, <laughs> tylko że mniejsze trochę.
<laughs> Ale mniejsze to lepsze.
Czekaj. No jak? Kurde, dobra. Czekaj, coś tu wyciszyło mi trochę. O, dobra. Dobra, tu wyłączę, coś widzicie, to awaria prasy była.
Zrób mi to jeszcze zdjęcie takie ostatnie i będzie git.
A to już ten robiłem, jak to żeś wysypywał tę belkę tam.
A to nie, ja już tu inna akcja w ogóle, panie.
To się nie zmieści się, chłopie, tu kurde, tyle tych zdjęć będzie, że pamięci braknie. Dobra, jadę na ten, nara, chłopy. Kurde, ale ta 30 wygląda ta 30 jak chłopie.
No.
Z tą prasą, jak głupia.
Coś tu bala nie mogę podnieść, ciekawe czemu. Znaczy ręką bym chciał go przepchnąć, ale
Musimy... Rafałek! Bo pojutrze niedziela, musimy jechać na targ.
Co będziecie tam ukraść,
Zobacz.
pasowałoby właśnie.
będziecie, co będziecie kupować, albo kraść raczej.
Samozbierającą.
O, kurde, widzę, że tam się powodzi, nie? Z hajsem.
No, będzie kasa za to tak.
A jak?
Sąsiedzie, chodź tu, zobacz, jak tu ta 60 podnosi dwa bale. Andrzejek, dawaj szybko obciążnik, zanim przyjdzie.
Poczekaj, bo tu muszę prasa do garażu odstawić. Także tutaj wcofnę tylko. O.
Ja mam... Czekaj, czekaj, tu przepinamy szybko. Odpinaj.
Dobra. Ja tu ten skończyłem. Gdzie byście są? O Boże, tu byście są? Coś chyba tylko jedno wzięło.
Chwileczkę, tutaj mi... Andrzejek tam mi przestaw.
Nie widzisz tego, <laughs> sąsiad tego nie ma.
Ile to było?
Nic, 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 to nie widziałeś.
900 pieniążków polskich.
Ile to żeś przerzucił?
Nic, nic, to nie ukradnięte, nie, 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 nie.
Andrzejek, weź mnie tam na kameruj.
Ten tam tonę przerzucił rękami chyba.
Nie.
Nie?
To jest 20 kilo.
Czekaj, też zobaczę.
I to tak tam 2 zera, to będzie git.
<laughs> Ile to? 100 kilo? Nie. <laughs> 700.
Co ty tam gadasz?
Sąsiad Strongman.
Ten napis to tam wiesz, on oszukuje.
Ale tu panie, tu 60.
<laughs>
Pompki ja tu robię ją.
Ten... <laughs> Patrzcie, jakie złodzieje, widzicie? Dwie sześćdziesiątki mają.
Aż mi zgasło z wrażenia.
Ta? To zaraz odpalimy. Dobra.
Tak, jeszcze z dwa bale tu wrzucę.
To czekaj. Zmieszczać się tu? Nie zmieszczać się, jak tu chcesz ten... A tu...
Ja nie zmieszczę.
Ten, co tu wjechał, kurde. Bożeż ty, mój dyszel urwało. Czekaj, tu dyszel trzeba nastawić. Czekaj. O. O.
Stój tu, Andrzejek! O. Ała!
Co się stało? O Boże, wypadł.
O, widzisz, magia.
Z kabiny wypadł chyba.
Stój, stój!
Łe, bo nie ma siły.
Ma siłę, uwierz mi, że to jest polska moc.
Tak, kopię. <laughs> Rafałek, po linę jedź.
Jeszcze jednego, czekajcie.
Pa.
A!
Jeszcze muszą dwa bale wejść.
Blokada załącz.
Nie ma mocy, nie mam tego.
A, już jest, czekaj.
O, o. Oj, tak kopię.
Dobra, poszło. Kurde.
Czekaj, ja tu ostatnie... Stój, stój, stój! Stój!
Andrzejek, stój.
Ja to biorę do siebie, dobra?
Chodź tu.
<laughs> Czekaj, o kurde, stój!
Zgłaszam na policję.
Stój! O, dobra. Chcecie tą belkę, czy nie? Czy... Dobra, masz. O!
Dawaj ją w tym momencie. O, dobra. Stój tu.
Jak zaraz ta przyczepa się zaraz oboli na bok.
Andrzejek. Ja ją układałem, więc to będzie wszystko git. Stój tu, Andrzejek.
No to tym bardziej będzie się oboli. <laughs> Zapinaj pasy.
Dobra. Jedziemy, wystaw ją.
O, takim oto miłym akcentem będziemy kończyć. Także patrz, jak sąsiad jedzie, kurde. Zaraz się wywali. Zaraz to przyczepę, obsankę wywali na bok. <laughs> Ty co
U!
trzasnął bramą. Ty co trąbisz, baranie tam, cicho siedź. Nie widzisz, że tu się prace polowe? Opie. Kurde, jak trzasnął bramą,
Dawaj, tu musimy wyładować to coś.
to światła prawie odpadły z przodu.
O, stój, stój. Ja.
<laughs> O kurde.
Złamałem głowę!
Złamałem głowę.
Dobra, wyskakuj tam.
I będzie tytuł odcinka, złamana głowa.
Ta obalona 60 na bok. Poczekaj, zrobię zdjęcie, bo to tak dobrze wygląda w sumie. O, ale ścinał, matko boska.
Czekaj, ja tu ją będę niby podnosił, czekaj, czekaj.
Boże, co jest z tym? O. Poczekaj, tutaj muszę drona podłączyć. Muszę trochę wyżej podlecieć, o. I będziemy kończyć. Dobra, 3, 4, o. Dobra. Więc co? Na razie i cześć.
Siemka.
Zostawcie łapkę, elo.